A oto kolejny odcinek, zagrajmy w Path of Exile dwa. Poziom sześćdziesiąty siódmy. Pochodziłem sobie trochę na tego bossa z pretorianami, jak to ja go nazywam. No, ale jakiegoś super lootu nie zostawia. Ale i tak mamy super loot. Tutaj mam zgromadzony loot. Takie różne przedmioty, które sobie po prostu wypadały. Na jakąś taką kuszę znowu trafiłem. Znaczy tak, to możemy sprzedać, tak? Tak było. Tak było na normalu, już, już pamiętam. Więc no, jakiejś wielkiej kasy za to nie ma jak na ten etap. Z serduchem to wiadomo, będzie można tam później na ołtarzu coś zrobić. A tutaj jest kusza. Takie buty, zobaczcie, wypadły. No, myślę, że całkiem nieźle się zapowiadają. Może coś z nich będzie, zaraz zobaczymy. Jakiś orbik czansowaty wypadł. O, taki pasek. Pancerz, zdrowie sto jedenaście, dziewiętnaście odporności na ogień. Mm, tutaj też coś takiego mi wpadło. Ma trzy sloty w ogóle. Trzy sloty, dwa resy. Czy tu jeszcze coś może być dolosowane? No może być zdrowie, jakby zdrowie tu wyszło, to nieźle. Jakiś chaos orb, taka unikatowa tarcza wpadła. To tak tylko zostawiłem, żeby wam pokazać. No dla mnie nic tam ciekawego nie jest, ale... O, żółty, żółty taki klejnot do połączenia pewnie. O, tutaj pierścionek, zostawiłem go. Mm, wiecie, do łączenia tych, tych, tych pierścionków takich z y, tym koldowym implicitem. To samo tutaj, może coś żółtego się z tym zrobi, z tą kuszą może też. O, taka zbrojka w ogóle poleciała. Zobaczcie, tu już niby jest zapełnione prefiksami, sufiksami, ale to jest dosyć interesujące w ogóle. Dużo deksa wymaga, to jest taka typowa poddeksa. Może też się z tym coś zrobi. Buty takie, też pod orbowanie. No i trzy egzalty i jeden walorb. Także na początku odcinka coś spróbujemy na pewno porobić. Mm, tutaj disenchant na pewno na tę tarczę idzie, to nie ma co do tego wątpliwości. I tak, zostawiamy to, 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 to. Mhm. To na pewno, już są trzy te Orb of Chance, no ale nie chcą mi lecieć te, te amulety mm, pod te orby właśnie, jakbym chciał sobie jakiś unikacik spróbować zrobić fajny. No dobra, jeżeli chodzi o łączenie, tutaj mamy, tutaj mamy kolejny kamień. O, tutaj na razie nic z tym nie robię. Za mało tych regali, coś. Mamy dziewiętnaście, to niby znowu coraz więcej, ale to pewnie będzie schodzić. I teraz tak, tutaj mamy pod deksa, ale to jest pierwszy taki, taki.
No zostawię go chyba mimo wszystko. A nie, tutaj mamy jeszcze przecież zaraz pięćdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty dziewiąty. No na upartego można by coś tutaj spróbować zrobić. Zwłaszcza, że już są dwa żółte. Można by dorobić trzeci. Chociaż nie, no tutaj, tutaj najpierw będę egzaltować, nie? Bo to jeszcze czeka na egzaltowanie. Może jakaś odporność by tu doszła. Zobaczymy. Mm, pytanie teraz tak, tu to jest ten pasek, tak? Więcej sufiksów nie dojdzie, no tutaj, no ale fajnie ten Fire Cold. Jakby w prefiksie doszło zdrowie, to czy ja bym chciał z tego korzystać? No ma te trzy sloty, nie? Więcej zdrowia z flaszek, jakieś ciernie. Więcej ładunków z czarmów, no, no nie jest takie złe. Ale to na pewno, to na pewno trzeba by potraktować. I to chyba nawet od, od razu takim regalem. Zobaczmy, co by tu wyszło. Redukcja ładunków flaszek, tak, przy użyciu. I to jest w sufiksie. No ale to i tak się nieźle zapowiada. W porównaniu do mojego paska, zobaczcie, to ma już więcej zdrowia, więcej slotów, ma ten pancerz. Jest ta odporność na ogień. Hmm. Zostawiamy to. Zostawiamy to, zostawiamy też to. Trzeba się zastanowić, jak my chcemy podejść do tego z tymi egzaltami. I to raczej nie pod łączenie, tylko, tylko tutaj jakieś priorytety trzeba nadawać. Tu też pasek był, taki ze zdrowiem, z lightningiem. No, tu co prawda nie ma pancerza. Myśl-, myślę, że priorytety inne. No to by można było właściwie od razu jakoś tak priorytetowo też potraktować. Niech będzie tutaj. Mm, no te budki. Te budki też bym tutaj użył tego regala. Zobaczmy, co by wyszło. Mm. No, zostawię je. No na pewno speed by musiał być, nie? Co ja tutaj mam? Tutaj zdrowia mam więcej, ale tylko jednego resa mam w tych moich. Tutaj jest wciąż też szansa na dodatkową odporność. Niech one też będą. Jak to tutaj wygląda? Tutaj miałem... Aj, to tam słabo widać na tym obszarze. E, tu są dwa resy ogólnie. Nie, tu są trzy resy. Ej, i movement speed. Pamiętam te buty. One fajne są. Niby tylko dwadzieścia movement speed, ale jakby tutaj zdrowie doszło. Chociaż trochę taki przestarzały pancerz. To sto pięćdziesiąt siedem na tym etapie mogłoby być, chociaż tu jest podobnie. No, no dobra. Zostawimy tak. Nie, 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 tak nie. Ach, to... Chyba jednak powinienem do innej zakładki yy, wsadzać te przedmioty. Nie potrzebuję aż tak dużo miejsca, a to się ciężko tam przestawia. Ten pierścionek, no właśnie, on na pewno do łączenia będzie, tylko tutaj takowych nie mam jeszcze za bardzo. No chyba że chcielibyśmy coś tutaj jeszcze szukać. No niby są dwa wolne sloty na odporności, jest ta ósemka, czyli dwadzieścia cztery suma, no to nie jest tak źle. To accuracy trochę przeszkadza. No ale dobra, no możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć, co by tu doszło. E, no jest zdrowie, no dobra. To jest, to jest potencjalnie bardzo fajny pierścień. Potencjalnie. I jaki tu jest ten implicit? Dwa, dwadzieścia siedem colda. No. dwadzieścia siedem colda. To jest niby czternaście do wszystkich resów. Też fajnie, ale jednak chyba bym go potraktował priorytetowo. Niech on sobie na razie będzie. No ten pierścień na tym etapie, on nie jest jakiś taki super. No ten ogień tu jest, a ja tego ognia potrzebuję. To jest tylko osiem procent. No ale dobra, będziemy coś kombinować. Tutaj na pewno. Też bym dodał regala. No i tak te regale schodzą. Rarity doszło. Hmm. Rarity to jest suffix. No ale też jeszcze, no fajne to Evasion dziewięćdziesiąt cztery już jest, to jest w ogóle tier drugi, takie punktowe Evasion, naprawdę dużo. No powiedzmy, że te buciki też by mogły gdzieś tutaj sobie być. Mm, tu jest chaos, tak? sto czterdzieści trzy, dwieście jeden, chaos, zdrowie. No te buty to właściwie już mogę sprzedać. Te chyba też jednak. Znaczy sprzedać, przetworzyć, żeby dążyć do kolejnych regali, tak? Zawsze jakieś szardy są. Więc to bym zostawił. W ogóle pokażcie mi jeszcze tutaj może czegoś jeszcze bym się pozbył. O, kurde, no więcej egzaltów by się przydało. To już też takie trochę przestarzałe, ale niech jeszcze będzie. No i to właśnie. Czy to ma w ogóle rację bytu? Mm. Zaraz, zaraz. No ale tutaj już nic. Znaczy wiecie, jest pięćset siedem Evasion, tutaj mamy pięćset dwadzieścia trzy, czterysta sześćdziesiąt jeden, ale chodzi o to, że tutaj jeszcze nie ma ani quality, ani dziur zrobionych. A wiecie, że jak dziury zrobię, to mogę mieć jeszcze pięćdziesiąt procent increase armor, evasion i energy shielda. Yy, to quality działa jako more, więc tutaj tego evasion mógłbym wyciągnąć naprawdę bardzo dużo, się okazuje. Są te dwa resy, w tym Fire i Cold, to czego potrzebuję. Tutaj w tej obecnej zbrojce mam tylko jedne, jedną tę odporność. Zdrowie sto dwadzieścia siedem, zobaczcie. I to sto dwadzieścia osiem deksa, to jest dużo, ale ta zbrojka naprawdę, naprawdę, no fajna się wydaje. Mimo że te tiry tutaj, zobaczcie, T sześć, T pięć, T pięć, T pięć, T pięć, T pięć. Piątki i szóstki, a to niby im mniej, tym lepiej. I na tych piątkach i szóstkach normalnie wyciągnąłem tutaj fajną zbrojkę, się okazuje.
No to jest na pewno w porządku, że tier szósty ma tak dużo zdrowia? I co, że niby jakby weszło na tier jedynkę, to ile by tu tego zdrowia było? No ale tak mi coś tam mówiliście, że im mniejszy tier, tym lepiej. No nie wiem, no taka fajna zbroja. Ja ją dam tutaj na razie. Na razie to tego deksa nie mam tyle. Można by tam coś w drzewku poprzestawiać. To, to jest do przemyślenia. No tutaj na pewno trzeba by coś... Oho. Oj, za dużo, za dużo. No dobra, spadło to już tu coś... O, znowu, no jakieś problemy. A to problemy serwerowe jakieś chyba. Dobrze, że ja w mieście sobie tutaj stoję. No, jakieś tutaj wielkie takie rzeczy. Zaraz pewnie mi gierkę wywali. Rozłączy. O. <laughs> Chyba że się ustabilizuje. Dobra, może przez ten czas uda mi się jakoś tutaj coś porobić. Mm, sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty trzeci, no, no nawet nie mogę kuszy przestawić. Dobra, pauza. No, stanowczo były problemy serwerowe, bo nawet mi gierki nie zapisało. Nie zapisało tego stanu, gdzie, kiedy to zbrojkę odłożyłem. Zobaczcie tutaj, nie? O, no dobra, no to jeszcze raz tutaj. W ogóle ta kusza moja poprzednia, czy ja ją zostawiłem? Ta kuszę? Ta, to była ta. Tak sobie pomyślałem, żeby ją zwalować. Tak z ciekawości. Oj, znowu jakieś problemy. Oj, nie wiem, czy dzisiaj pogramy. Nie wiem, czy dzisiaj pogramy. Widzę, że tutaj jakieś mają... Dobra, pauza numer dwa. No dobra, kolejne podejście. <laughs> A, dobra. To znaczy tak, zostawimy na pewno tę kuszę tutaj. Może w ramach oczekiwania na to, czy będzie stabilnie, to wiecie co, skoczę szybko sobie, znaczy szybko, no jeżeli mi serwer na to pozwoli, yy, byśmy załatwili sprawę jednego z tych questów walujących, dobra? Na tej kuszy. Tak z ciekawości, co by tutaj doszło w ogóle. Yy, tutaj w ogóle jeszcze jest sufiks wolny, no ale to... No ale to... No, no właśnie, sufiks wolny. Ale to w, w sufiksie może być na przykład to plus trzy, no znaczy plus jeden, dwa, trzy, pewnie du- dużo więcej też. Do poziomu tych skilli różnych, projectile. Ale chciałbym sobie, no nie, nie będę na, na tę kuszę Exalta na pewno marnował. Zobaczymy sobie tak z ciekawości, co by walowanie dało, dobra? Tak bez używania Exalta. No to jest takie nieoptymalne podejście, ale chodzi tylko o to, żeby tego questa w końcu zrobić. To był quest y, aktu drugiego? Czekajcie, jak to było? Czy trzeciego? Nie, trzeciego chyba, tak? Quest aktu trzeciego. O, to było to. Jiquani Sanctum. Ja sobie tam skoczę. Zobaczymy, czy da radę.
Czy da radę przy tych problemach. I trzeba, no niestety trzeba dojść do tego miejsca, zaraz, zaraz, zaraz. To machinarium to raczej nie. Machinarium to była ta poprzednia lokacja, to musi być w tym sanktum, czyli po prostu tu trzeba iść. O, mogę sobie nawet Alwę przywołać, a po co mi ona tutaj? A tu trzeba będzie znowu walkę jakąś stoczyć?
This is the largest salt ore I've ever seen.
Nie, chyba nie.
With this, we could power the mechanism in fortnight.
Nie, to jest chyba po prostu taki etap, jakby się chciało z bossem walczyć, no nie?
But it isn't charged.
O nie, znowu się zaczyna. No nie, jak teraz mi znowu wywali, no to sorry, to po prostu, no nie. No nie pogramy sobie dzisiaj, niestety. To będzie taki bardzo krótki odcinek, po prostu, no bo no chciałbym, żebyście widzieli, co tam było z tym lootem, no nie, i tak dalej. Co ja tam porobiłem. Mm. Tak jak były początki YouTube'a i się wrzucało jakieś takie odcinki serii z jakiejś gierki tam po dziesięć minut. <laughs> No tak kiedyś było. No, no bo widzę, że dzisiaj masakra jakaś. W następnym odcinku sobie coś tam pochodzę jeszcze. No w następnym odcinku możliwe, że tę fabułkę skończę i już niedługo będziemy na te mapki wbijać. Zobaczymy, jak to wygląda. No. No ale trochę tych egzaltów jest. Na pewno będę chciał spróbować jeszcze ten amulet potraktować jakimiś egzaltami. Ten, który mam obecnie. Może coś tam fajnego z jakąś odpornością by wyszło. No a poza tym, poza tym kilka przedmiotów jeszcze czeka na to egzaltowanie. No niestety, no dzisiaj sami widzicie, że nie da rady, więc... Więc zakończymy tutaj. Pokazałem wam loot, jaki wypadł, coś tam, jakieś segregacje porobiłem, no i tyle. Także sorry, trzymajcie się, na razie.